Jeśli zmagasz się z prokrastynacją i niską skutecznością niekończących się list zadań, testowaniem nowych aplikacji do planowania, czy, tak jak ja, gubieniem kolejnych planerów, to mam dzisiaj temat o tym, jak pokochać niedoskonałość i w końcu zacząć robić produktywne rzeczy. Moja ulubiona porada jest w punkcie trzecim dzisiaj, a pierwszy to mam problem z produktywnością. Jest jedna rzecz, która wkurza mnie w rozmowach o produktywności naprawdę bardzo. To to, że jest to gonienie za nieistniejącym ideałem, na przykład sytuacji, w której konkretne narzędzie, jakiś notatnik, planer, metoda daje ci przez chwilę namiastkę kontroli, to jednak wszystko wali się w obliczu tego, kim jesteśmy i w jakiej rzeczywistości żyjemy, czyli w obliczu rzeczy, których kontrolować nie jesteśmy w stanie. Żeby tak sobie móc skonfigurować życie jak w Simsach, ale to poziom kontroli, jakiego nikt nie ma, a my często sobie to gdzieś w głowie racjonalizujemy. Jak tylko odeśpię, to wszystko się zmieni. Jak skończę to zlecenie, to wszystko się zmieni. Jak zdobędę nową pracę, to wszystko się zmieni. Budzisz się rano ciągle ten sam ty, podatny na rozproszenia, goniony przez ciągle nowe problemy albo powracające stare. Gdziekolwiek uciekniesz, do jakiejkolwiek fantazji czy obietnicy, do jakiegokolwiek gadżetu czy fizycznego miejsca, tam ciągle będziesz ty. I ta cała naiwna wiara, że jest to jedno sensowne rozwiązanie wszystkich tych trudności, no więc nie ma. Jesteś ty i to jest problem z produktywnością, bo każdy działa i rozumie skuteczność inaczej. Dlatego narzędzia produktywności bez właściwego kontekstu stają się balastem, a nie narzędziem. Ciągną w dół zamiast pomagać, są miłym rozproszeniem, odciągnięciem uwagi od sedna problemu. Zanim jednak o sednie problemu, dzisiejszą animację opieram na nowej książce Olivera Burkemana Cztery tygodnie dla ciebie i do niej linkuję w opisie. Przy okazji jest to kontynuacja jego hitu sprzed dwóch lat, cztery tysiące tygodni, którą też omawiałem na tym kanale. Druga rzecz dzisiaj, i to jest bardzo ważna idea, wszystko kosztuje. Wyobraź sobie, że wybierasz wakacje z biurem podróży. Masz trzy opcje w podobnej cenie. A. Egipt, B. Grecję, C. Turcję. Wybierasz C, ale coś z tyłu głowy kołacze, że masz poczucie, coś jest nie tak z tym wyborem. Nie czujesz się z nim najlepiej. No ale lecicie z żoną i w trakcie urlopu epickie zatrucie, no i jeszcze jakaś kłótnia z sąsiadami w hotelu. Żona jest wściekła jak osa i mówi, że trzeba było wybrać Grecji. Ona w Grecji jak była, to nic takiego nigdy się nie działo. A tak nie dość, że wydaliśmy kasę na fatalne wakacje, to nie wypoczęliśmy i mogliśmy wybrać lepiej. I wszyscy żałują. Tylko kto wiedział przed wylotem, że opcja C okaże się wpadką?
Ta historia pokazuje nam bardzo ciekawe zakrzywienie poznawcze, jakim jest koszt alternatywny, które bardzo silnie utrudnia nam podejmowanie decyzji. Dlaczego? Działa to tak. Często ludzie nie wiedzą, co chcieliby robić w życiu, przez co nie znajdują zupełnie motywacji do bieżącego działania. Są nieskuteczni, nieproduktywni i chaotyczni. Gdy jednak rozmawiam z tymi ludźmi, lubię poruszać taki wątek o tym, czego nie chcą, czego nigdy nie chcieliby więcej robić w życiu, czyli zupełnie na odwrót. I tutaj wszyscy niemal idealnie wiedzą, czego nie chcą i co ich odpycha. Gdy mówimy czy myślimy o tym, czego więcej w życiu nie chcemy, to nasza motywacja, by tego uniknąć, skacze pod sam sufit. Zrobimy wszystko, będziemy się bronić rękami i nogami. A przy okazji, wiesz, czego ludzie bardzo nie lubią i będą tego unikać jak ognia? Po pierwsze, ponoszenia kosztów, w szczególności dopłacania. Po drugie, ponoszenia porażki. Po trzecie, przyznania się, że popełniło się błąd. No więc mamy taką motywację negatywną. Tam, gdzie czegoś nie chcemy, no i tu mamy z reguły sprawy bardzo jasne, bo koszt emocjonalny, czasowy i egzystencjalny robienia rzeczy, których nie cierpimy, jest po prostu olbrzymi. No i mamy tą motywację pozytywną, czyli do czegoś zmierzamy, coś bardzo byśmy chcieli i tego z reguły nie wiemy. No i wtedy musimy zdecydować się na to, co byśmy naprawdę chcieli z różnych opcji. Ale właśnie taka decyzja bardzo dużo kosztuje. Ile? No popatrz. Jeśli wybrałem C, Turcję, to od razu kosztowało mnie to utratę opcji A i B. Co prawda nigdy nie miałbym ich wszystkich naraz, ale nasz mózg tego tak nie postrzega. Nasz mózg myśli, że mamy je wszystkie. Nasz mózg odbiera to jako stratę i rozpamiętuje. Więc jeśli C to była opcja wybrana przez, no nie wiem, rzut kostką, a nie jakieś wielkie pragnienie, bez wielkiego entuzjazmu, to jak tylko zaczyna się coś psuć w tej Turcji, to zaczynasz sobie wypominać, że w opcjach A i B mogło być i na pewno byłoby lepiej, co dodatkowo unieszczęśliwia w związku z podjętym wyborem C. A to prowadzi nas do żałowania swojej decyzji i świadomości, że popełniło się błąd. Nawet jeśli to był zwykły wypadek, to nasz mózg interpretuje to jako osobisty błąd. Tak właśnie działa zakrzywienie poznawcze kosztów alternatywnych. I właśnie przez ten niepokój i ciągłe ważenie opcji między sobą tak często stoimy w miejscu i nie wybieramy niczego. Dosłownie mamy paraliż decyzyjny. Bo jeśli wybiorę karierę taką, to zrezygnowałem automatycznie przynajmniej z dwóch czy trzech innych karier, które rozważałem. Jeśli wybiorę studia takie, to nie pójdę już na dwa inne kierunki, które rozważałem. Jeśli wybiorę żonę taką, to te dwie pozostałe dziewczyny, do których wzdychałem od czasów liceum czy studiów, już będą poza zasięgiem. Wybranie czegoś Paradoksalnie kosztuje dużo, kosztuje utratę opcji, które wcześniej mieliśmy. A my bardzo, bardzo nie chcemy tych kosztów ponosić, nawet jeśli są to wirtualne straty, nieistniejące, które nigdy nie byłyby nasze. To nadal paraliżuje działania. Naucz się więc akceptować, że życie to po prostu gra wyborów. Wybierasz jeden zestaw problemów ponad drugi. Każdy wybór ma swoje konsekwencje i swoje straty, i swoje koszty. Strach przed nimi sprawi, że utkniesz w miejscu i co najważniejsze, pogódź się z wyborami, jakie już zapadły. No i trzecie, moje ulubione, zadania są nieskończone. Natura rzeczy jest taka, że mamy nieskończoną ilość zadań do realizacji. Są ludzie wiecznie zajęci, a tak naprawdę nic szczególnego nie robią. To jest takie, jak się to w piłce nożnej mówi, granie na alibi. Robić, żeby nie zrobić, ale żeby wyglądać na zarobionego. By się ode mnie odczepili wszyscy ci, którzy stoją mi nad głową i oczekują wybitnej produktywności. Mój szef, moja żona czy mąż, moja rodzina, mój guru rozwoju, mój idol na Instagramie czy rodzice. Każdy wywiera presję, ale każdy rozumie przez to inny zestaw zadań realizujących ich potrzeby. A zestaw zadań realizujący twoje potrzeby leży sobie na boku i stygnie. Popatrz na to w ten sposób. Ta presja społeczna od tych wszystkich ludzi i z zewnątrz to takie echo pracoholizmu oraz takiego powoli przemijającego materializmu społecznego, gdzie ludzie oceniali innych ludzi tylko przez pryzmat pracy. Tylko wtedy byłeś dobrym mężem, synem, dorosłym, pracownikiem, jak pracowałeś sumiennie, jak pracowałeś. Gdy twoja praca stawała się niezrozumiała, przerywana, byłeś, nie wiem, artystą, albo z jakiegoś powodu inna od wszystkich innych prac, to byłeś dziwny. Twoja wartość była kwestionowana. Byłeś bumelantem, byłeś bezrobotny, byłeś nic nie warty, że dwie lewe ręce, no i ciągle się bawiłeś w cudzysłowie, zamiast być poważnym człowiekiem z poważnymi odciskami na dłoniach. A to tylko ograniczony światopogląd czasów na szczęście mijających. Obecnie ludzi na szczęście nie ocenia się przez pryzmat tylko pracy i wartości, jaką wnoszą do społeczeństwa, dosłownie produktu krajowego brutto. Na szczęście oceniamy się przez zupełnie inne wartości, a świat zaoferuje ci tak czy inaczej nieskończoną ilość zadań. Każde z nich będzie realizowało cele innych osób, a tylko jeden zestaw zadań będzie realizował twoje cele. Pora więc przestawić priorytety, nie podążać za celami, które zostały ci podrzucone, w szczególności przez rodziców, przez gwiazdy na Instagramie, przez influencerów. Nie, twoje zadania są twoje, realizuj swoje własne. W długiej perspektywie dostarczy ci to bardzo dużo spełnienia, co prowadzi nas do czwartej idei. Problemy zawsze będą podobne, ale ty niekoniecznie.
Co mam na myśli? Że ty w przeciwieństwie do problemów masz szansę wyciągać lekcje i zmieniać się na lepsze. Wyobraź sobie taką historię. Wychowujesz się w domu, w którym się nie przelewa. Jest biednie i ciężko. Twoi rówieśnicy w szkole w większości też nie mają łatwo. Uczysz się wcześnie w życiu, że kasa jest bardzo rzadkim dobrem i trzeba umieć nim zarządzać bardzo ostrożnie. Twoje możliwości po szkole są znacząco ograniczone, no bo jest mało kasy, ale robisz co się da, żeby odbić się od dna finansowego. I kilka dobrych decyzji przynosi ci po paru latach spory sukces, jak na twoją miarę. Zaczynasz oszczędzać, odkładać, z tyłu głowy pojawia się idea o inwestowaniu lub kupnie własnego mieszkania. To wszystko w cieniu bardzo skrupulatnego zarządzania budżetem domowym, którym robiłeś od zawsze, nie wydawanie na głupoty. Aż tu nagle, tuż przed twoją trzydziestką, twój pięćdziesięcioparoletni ojciec umiera. Dość nagle. Okazuje się, że z powodu biedy i nawyków, którymi przesiąknął, zupełnie o siebie nie dbał, unikał lekarzy, a w szczególności, kiedy trzeba było za to płacić, a prawie wszędzie u specjalistów, jeśli chcesz coś w miarę na szybko, trzeba zapłacić. No i coś się tam u niego rozwijało, rozwijało, pyk i nie ma gościa. Pamiętaj tą zasadę. Problemy zawsze będą podobne, ale ty niekoniecznie. Zdolność do odnalezienia się w problemie, jakim jest skromne życie, sprawiła, że gdy nadarzyła się dobra okazja, skorzystałeś na niej finansowo i myślisz o inwestowaniu, bo potrafiłeś oszczędzać, bo nie wydawałeś na, w cudzysłowie, głupoty, bo miałeś dyscyplinę. I tego nauczyła cię ta bieda, ale ta sama bieda, która nauczyła cię skromnie żyć, zniechęciła cię do wydawania pieniędzy na siebie, poświęcania sobie uwagi, bo czas to pieniądz, czas poświęcony na siebie równa się strata. A tam za rogiem kryje się kolejny problem. Zdrowie. Dopadło to twojego ojca, ale ciebie już niekoniecznie musi dopaść, bo możesz to zmienić. Możesz zmienić się. Problemy zawsze będą te same, ale ty możesz o siebie zadbać. Po prostu ty możesz się zmienić. Pamiętaj, problemy zawsze będą wyglądały podobnie, ale ty możesz inaczej na nie reagować wraz z wiekiem i doświadczeniem. Nie musisz być niewolnikiem schematów, które zostały w tobie zaszczepione wiele, wiele lat temu. Możesz przejąć kontrolę nad swoją przyszłością, zamiast się o nią ciągle zamartwiać lub sobie wszystkiego odmawiać. No bo powiedzmy sobie szczerze, nie można wszystkiego kontrolować, to fakt, ale można budować konkretne plany działania i małymi krokami zmieniać siebie, a w konsekwencji zmieniać swoje otoczenie i okoliczności i być radykalnie bardziej skutecznym, robiąc coś w końcu inaczej. A możesz to zrobić z książką, z której zaczerpnąłem dzisiejsze idee. Dzięki za twój czas i pamiętaj, pozostań nieprzeciętny. Cześć!